Witam serdecznie. Jak zwykle w początkach marca organizujemy warsztato wykłady pod tytułem Matura bez stresu, matura na luzie dla wszystkich cierpiących na lęk przed maturą, ale także na inne rodzaje lęku, jak lęk przed egzaminem na prawo jazdy, przed egzaminem poprawkowym, przed wystąpieniami publicznymi. Ci wszyscy są serdecznie zaproszeni. Na warsztatach dowiecie się Państwo, jak taki lęk pokonać i otrzymacie konkretne narzędzia w tym celu. Zajęcia odbędą się w Pałacu Kultury i trwają 2 godziny, a koszt partycypacji wynosi 200 zł od osoby. Już teraz należy zapisać się mailem na listę oczekujących, a cały wkład wnieść do 10 lutego. Naturalnie osoby, które nie chcą czekać do marca, mogą już teraz postarać się o konsultacje indywidualne. Także szkoły czy komitety rodzicielskie pragnące pomóc swoim podopiecznym mogą uzgodnić ze mną terminy i warunki. Kontakty, telefony, adresy widoczne przy końcu tego filmiku. No ale ad rem. Wszystkie poprzednio wymienione przeze mnie lęki należą do tej samej grupy lęku zdefiniowanego, określanego często mianem lęku egzaminacyjnego lub lęku przed sprawieniem zawodu. Czasami mylony jest on z nerwicą lękową ze względu na podobieństwo niektórych objawów, jednak różnica jest zasadnicza. Lęk egzaminacyjny to lęk przed czymś konkretnie, a nerwica to lęk sam w sobie. Jeżeli mam nerwicę, to boję się, bo się boję, albo boję się lęku. Mimo że wiem, iż to irracjonalne i bezsensowne. Natomiast jeżeli mam lęk egzaminacyjny, to boję się egzaminu, pytań komisji egzaminacyjnej, ogromu materiału, konsekwencji niezdanego lub zdanego egzaminu, blamażu, zapomnienia języka w gębie, nieznalezienia odpowiedzi na pytanie, mimo że się ją zna. No dobrze, ale przecież to normalne, że stresujemy się maturą czy innym egzaminem, że odczuwamy niepokój.
Tak, to normalne, to prawda. To pomaga nam lepiej funkcjonować. Lekki stres, lekki niepokój powoduje na przykład szybsze bicie serca, szybsze bicie serca powoduje lepsze utlenienie mózgu. O lęku egzaminacyjnym mówimy jednak wtedy, kiedy jest on tak silny, że zaczyna zakłócać działanie naszego organizmu, powodując przede wszystkim ogromne problemy z koncentracją, często takie, że nie możemy się w ogóle przygotowywać do egzaminu, mało tego, w ogóle zabrać do nauki. Stajemy się roztrzęsieni, drażliwi, agresywni, cierpimy na bezsenność. Niektórzy dostają biegunki. Osoby, które przystępowały kiedyś w podobnym stanie do egzaminu, czy nawet sprawdzianu, pamiętają jeszcze, że nie potrafiły sobie przypomnieć wyuczonego, popełniały dziecinne błędy, a na egzaminie, na przykład na prawo jazdy, gasł im samochód permanentnie. Osoby, które odczuwają ten silny lęk, a występują publicznie, pocili się jak mysz. Zapominali tego, co mają powiedzieć. Ten paraliżujący lęk potrafi zrobić z najmądrzejszego studenta idiotę, którym tak naprawdę przecież nie jest. Dlaczego tak jest? Jak sobie poradzić? Dlaczego synapsy się blokują, a impulsy nerwowe nie docierają do zasobów posiadanej wiedzy czy zasobów umiejętności? Jak temu zaradzić i zdać każdy egzamin na luzie, dowiedzie się właśnie na oferowanych zajęciach, które odbywają się też na luzie. Zapraszam serdecznie.